Warszawa przełomu wieków, zamiast rozwoju i spokoju, ulice stolicy zamieniają się w krwawą arenę gangsterskich porachunków. Grupa markowska, jedna z najgroźniejszych w historii polskiej mafii, działa brutalnie i bezwzględnie. Jej lider, Andrzej Cz znany jako Kikir, zostaje ranny w zamachu, a niedługo potem, z zimną krwią zastrzelony. Ta egzekucja w szpitalnej sali przeszła do historii jako jedno z najbardziej szokujących zamachów w polskiej przestępczości zorganizowanej. U schyłku lat dziewięćdziesiątych i na początku nowego tysiąclecia Warszawa zmieniała się z metropolii rozwijającej się dynamicznie w brutalną arenę krwawych porachunków mafijnych. Ulice, które jeszcze niedawno tętniły codziennym życiem, zamieniały się w pole walki, gdzie detonacje bomb i serie z broni maszynowej stawały się nieodłącznym elementem miejskiego pejzażu. Gangsterzy nie mieli żadnych skrupułów. Swoje sprawy rozstrzygali bez względu na porę dnia, miejsce ani to, kto mógł znaleźć się przypadkiem w pobliżu. Ginęli nie tylko przestępcy, ale także przypadkowi przechodnie, kobiety, dzieci, kierowcy tkwiący w korkach, czy staruszki wracające z zakupów. Przemoc nie znała granic, jej ofiary były losowe, bezbronne i zupełnie niewinne. Szczególnie dramatyczny był przypadek z października dwa tysiące zerowego roku, kiedy to zamachowiec posunął się tak daleko, że wszedł do szpitala i otworzył ogień do leżącej w łóżku ofiary, wywołując szok nawet wśród najbardziej zatwardziałych stróżów prawa. Wydarzenie to symbolicznie oznaczało przekroczenie kolejnego, niewyobrażalnego progu brutalności. W tym samym czasie na obrzeżach stolicy, a konkretnie w rejonie Marek, Ząbek i okolicznych miejscowości, narodziła się nowa organizacja przestępcza, która szybko zyskała złą sławę i przydomek wynikający z jej lokalizacji, tak zwana Grupa Markowska. U jej podstaw stał mężczyzna o pseudonimie Kikir, czyli Andrzej Cz, który z niezwykłą determinacją i bezwzględnością budował wokół siebie strukturę gotową do wszystkiego. Członkowie tej grupy nie ograniczali się do drobnych przestępstw, wręcz przeciwnie, ich działalność miała charakter skrajnie brutalny i nastawiony na szybki, nielegalny zysk. Specjalizowali się w porwaniach dla okupu, przeprowadzali skoordynowane napady rabunkowe na konwoje z gotówką i obrabowane wille, a także prowadzili dochodowy handel środkami odurzającymi, kontrolując lokalny rynek nielegalnych substancji. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych Andrzej Cz trafił za kratki, co stało się punktem zwrotnym w historii grupy. Jego nieobecność natychmiast uruchomiła lawinę konfliktów i ambicji. Walka o władzę nad gangiem zaczęła się niemal natychmiast. Jednym z tych, którzy zapragnęli przejąć schedę po Kikrze, był Piotr K., znany w półświatku jako Gilek. Nie wszystkim jednak odpowiadało jego przywództwo. W opozycji do niego stanęła frakcja lojalna wobec innego przestępcy, Jerzego B., noszącego złowrogi przydomek Mutant.
Wkrótce doszło do rozłamu. Mutant ze swoimi ludźmi utworzył osobną strukturę, która zaczęła działać niezależnie, a jej brutalność zyskała szybko ponurą sławę. Grupa mutantów, jak zaczęto ich określać, nie cofnęła się nawet przed zamordowaniem funkcjonariusza policji w podwarszawskiej miejscowości Parole. To wydarzenie przelało czarę goryczy i zmobilizowało służby do zdecydowanego działania. W konsekwencji rozpoczęła się szeroko zakrojona akcja policyjna, której finał nastąpił w podwarszawskiej Magdalence. To tam doszło do dramatycznego szturmu na kryjówkę gangsterów, który zakończył się tragicznie. Dwóch funkcjonariuszy straciło życie, a kilku innych zostało poważnie rannych. Również po stronie przestępców padły ofiary, dwóch członków grupy mutantów zginęło na miejscu. Starcie to zapisało się na długo w pamięci opinii publicznej i pokazało, jak groźni byli ludzie, którzy niegdyś tworzyli jedną wspólną organizację przestępczą. Wewnętrzne napięcia w grupie markowskiej, które początkowo mogły wydawać się tylko sporami o wpływy i pieniądze, bardzo szybko przerodziły się w otwarty konflikt zbrojny. Ludzie, którzy jeszcze niedawno razem planowali porwania i dzielili się łupami, teraz stali po przeciwnych stronach barykady, z bronią w ręku i z jasnym celem – zabić dawnych towarzyszy. W końcu nadszedł moment, w którym nawet sam założyciel grupy, Andrzej Cz, znalazł się na celowniku swoich byłych współpracowników. Ktoś wydał wyrok i znalazł się ktoś gotów go wykonać. Pierwsza próba zamachu na Kikra miała miejsce dwudziestego czwartego września dwutysięcznego roku. Było to widowiskowe i bezwzględne uderzenie, które mogło zakończyć się krwawą masakrą. Andrzej Cz podróżował wówczas ze swoją żoną luksusowym B M W. W okolicach Emilianowa ich samochód został ostrzelany z broni maszynowej przez grupę zamaskowanych napastników jadących terenówką. Huk wystrzałów rozniósł się echem po okolicy, a kule przeszywały karoserię z przerażającą precyzją. Mimo ran odniesionych w ataku Kikir przeżył i został przetransportowany do szpitala, gdzie lekarze walczyli o jego życie. Wydawało się, że uda mu się ujść z życiem i może nawet powrócić do gry. Jednak jego przeciwnicy nie zamierzali rezygnować. Niespełna miesiąc później doszło do wydarzenia, które wstrząsnęło opinią publiczną. Do szpitala, w którym leżał Andrzej Cz, wszedł mężczyzna przebrany za księdza. Jego zachowanie nie wzbudziło podejrzeń personelu, wyglądał jak kapłan idący z duszpasterską posługą do jednego z pacjentów. Gdy dotarł do sali, w której przebywał ranny gangster, wyjął broń i oddał w jego stronę siedem precyzyjnych strzałów. Wszystko trwało zaledwie kilka sekund. Andrzej Cz, herszt grupy markowskiej, zginął na miejscu, zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Egzekucja dokonana w biały dzień, w jednym z najbezpieczniejszych z założenia miejsc, jakim jest szpital, do dziś pozostaje jednym z najbardziej szokujących aktów zemsty w historii polskiej przestępczości zorganizowanej. Co do samej postaci Kikira, spędzał on swoje ostatnie dni życia w jednym z warszawskich szpitali na drugim piętrze, w samotnej sali usytuowanej na samym końcu długiego, bielonego korytarza.
Leżał tam od kilku tygodni, próbując dojść do siebie po nieudanym zamachu, który niemal pozbawił go życia. Mimo ran, z którymi ledwie uszedł z życiem, nie został objęty szczególną ochroną. Nikt nie przewidział, że ci, którzy raz już próbowali go zabić, nie spoczną, dopóki nie osiągną celu. Tej pamiętnej nocy najprawdopodobniej spał pogrążony w półświadomym letargu, gdy w progu jego sali niespodziewanie pojawił się mężczyzna w sutannie i koloratce, wyglądający jak duchowny gotowy do udzielenia ostatniego namaszczenia. Sprawca nie wykazywał oznak pośpiechu. Podszedł cicho do łóżka, spojrzał na twarz śpiącego mężczyzny i z zimną precyzją oddał siedem strzałów z broni palnej, każdy z bliskiej odległości, każdy śmiertelnie celny. Kiedy killer opuszczał salę, nie próbował się ukryć. W drzwiach korytarza stanęła przed nim jedna z pielęgniarek, która wracała właśnie z dyżuru. Przez krótką chwilę spojrzała mu w oczy, ale nie była w stanie dostrzec żadnych charakterystycznych cech. Wszystko działo się tak szybko, a strach i szok skutecznie zatarły szczegóły w jej pamięci. Jedynym, co zapamiętała, był strój, czarna sutanna i biała koloratka, które w tamtym momencie jeszcze bardziej potęgowały grozę sytuacji. Killer rzucił w jej stronę krótkie, wulgarne polecenie i odszedł bez pośpiechu, nie oglądając się za siebie. Wkrótce później odnaleziono ciało Andrzeja Cz leżące na podłodze obok szpitalnego łóżka. Wszystkie pociski utkwiły w jego ciele, a obok ciała leżały mosiężne łuski, które świadczyły o użyciu broni z bliskiej odległości. Śledczy, którzy przybyli na miejsce, nie mieli wątpliwości, ofiara nie miała najmniejszych szans na przeżycie. Mężczyzna odpowiedzialny za egzekucję zniknął bez śladu. Funkcjonariusze rozpoczęli intensywne śledztwo, które z biegiem czasu przybrało formę jednej z najbardziej skomplikowanych operacji w historii warszawskiej policji. Poszukiwania sprawcy ciągnęły się latami, trwając niemal całą dekadę. Przez ten czas przesłuchano dziesiątki świadków, analizowano każdy możliwy trop i ślad, typowano podejrzanych, lecz wciąż brakowało twardych dowodów, które pozwoliłyby skierować sprawę do sądu. Pojawiały się hipotezy i teorie, z których jedna powtarzała się najczęściej. Według niej zamach zlecono Albertowi P., znanemu jako Alik. Mężczyzna ten miał otrzymać za wykonanie wyroku trzydzieści tysięcy złotych, kwotę zebraną przez innych gangsterów, którzy złożyli się na koszt usunięcia byłego przywódcy. Nigdy jednak nie udało się postawić Alika przed sądem. Kilka miesięcy po zamachu sam zginął w tajemniczych okolicznościach. Dopiero siedem lat po tamtej dramatycznej nocy doszło do przełomu. Policja przeprowadziła dużą akcję wymierzoną w niedobitki grupy markowskiej. W jej wyniku zatrzymano dwudziestoośmioletniego Adama S., zwanego księdzem, a wraz z nim wpadło jeszcze dwunastu jego kompanów. Decyzja o zatrzymaniu całej grupy zapadła po tym, jak dwóch dawnych członków gangu zdecydowało się zerwać z milczeniem i rozpocząć współpracę z organami ścigania.
Mirosław K., znany pod pseudonimem Miron, przyjął status świadka koronnego, natomiast Rafał T., znany jako Tołdi, został tak zwanym małym świadkiem koronnym, co oznaczało ograniczoną ochronę w zamian za zeznania obciążające jego dawnych wspólników. Na podstawie ich zeznań prokuratura sformułowała akt oskarżenia wobec sześciu mężczyzn. Wśród oskarżonych znaleźli się Jerzy B., znany także jako Jurij lub Mutant, Wojciech C. o pseudonimie Ćwiara, Marek K., czyli Muł, Krzysztof B. nazywany Kozłem, a także wspomniani już Adam S. i Rafał T. Z ustaleń śledczych wynikało, że podczas pierwszego zamachu na życie Kikra to właśnie Adam S. siedział za kierownicą pojazdu, z którego padły strzały. Z kolei w drugim, śmiertelnym ataku w szpitalu, bezpośrednio zaangażowani mieli być Jerzy B. oraz Albert P., który mimo że zmarł kilka miesięcy później, wciąż pozostawał kluczową postacią w tej sprawie. Według relacji świadków koronnych to właśnie Alik, zachęcony przez pozostałych, włożył sutannę, wszedł do szpitala i wykonał egzekucję, która na zawsze zakończyła działalność Andrzeja Cz. Rozprawa przeciwko oskarżonym okazała się wyjątkowo skomplikowana, wielowątkowa i rozciągnięta w czasie do granic możliwości. Cały proces trwał osiemnaście lat od chwili dokonania egzekucji. Zakończył się dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku i wywołał niemałe poruszenie. Choć prokuratura domagała się najwyższego wymiaru kary, czyli dożywotniego pozbawienia wolności, sąd nie podzielił jej stanowiska. Po wielu rozprawach, analizach materiałów dowodowych i przesłuchaniach świadków zapadł zaskakujący werdykt. Wszyscy oskarżeni zostali uniewinnieni. Nikt nie usłyszał wyroku skazującego, ponieważ zdaniem sądu zebrane dowody były niewystarczające, a zeznania świadków zbyt rozbieżne, chaotyczne i wzajemnie się wykluczające. Podczas ogłaszania wyroku, sędzia Piotr Janiszewski zaznaczył, że Andrzej Cz miał wielu wrogów nie tylko wśród dawnych towarzyszy z grupy markowskiej. Przesłuchano ponad sto pięćdziesiąt osób, lecz ich relacje układały się w co najmniej dwadzieścia odmiennych wersji wydarzeń, z których żadna nie dawała pełnego obrazu i nie pozwalała wskazać jednoznacznie winnych. Brak spójnych zeznań i twardych dowodów takich jak nagrania, broń czy ślady biologiczne sprawił, że sąd nie mógł skazać żadnego z oskarżonych. W dniu ogłoszenia wyroku twarze obecnych na sali Krzysztofa B. i Jerzego B. nie zdradzały cienia triumfu ani ulgi. Nie padły słowa wdzięczności, nie pojawiły się łzy szczęścia. Być może dlatego, że większość z mężczyzn objętych tym procesem i tak przebywała już w zakładach karnych, odbywając długoletnie wyroki za inne, równie ciężkie przestępstwa. Dla nich ta rozprawa była tylko jednym z wielu etapów trwającej od lat wojny z wymiarem sprawiedliwości. Dla rodziny Kikra i tych, którzy przez lata czekali na sprawiedliwość, był to jednak gorzki finał.